DeLorean to była miłość od pierwszego wejrzenia. Nie miałem żadnego pojęcia o konstrukcji tego samochodu. Gdy sprowadziłem pierwszego, 2 dni z niego nie wysiadałem. Siedziałem w nim, sprawdzałem wszystko, liczyłem każdą śrubkę. On wzbudzał sensację.
To nie były takie zwykłe samochody, to znaczy to były samochody, które rzucały się w oczy. On oczywiście chciał mi zaimponować tymi samochodami, ale ja chciałam go lepiej poznać.
Rozwiązania zastosowane przy produkcji tego auta były naprawdę nowatorskie. W swoich czasach wyglądał jak z przyszłości.
Ja miałam takiego wścibskiego sąsiada, który jak widział, że wsiadam do jednego, wracam drugim samochodem, to kiedyś mi powiedział: Agnieszko, wiesz, tak nie przystoi.
Ten już jest dziewiąty, przywrócony do życia i przyznam się, że chyba najlepszy. A niektórzy geniusze twierdzili, że to auto nie potrzebuje drogi. Tak dobrze jeździ. Czy samochody są miłością mojego życia? W moim życiu jest ktoś o wiele ważniejszy.
Taki związek, gdy trzeba dzielić wspólne życie z pasją. Niczego bym nie zmieniła.
Proszę.
Jezu, dziękuję.
Time is moving so fast, but as long
Może go nie sprzedawajmy, co?